W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku za pierwszej Solidarności Polska Akademia Naukowa zwróciła się do mnie o prognozę rozwoju biologii w nadchodzącym stuleciu. Ja tak mniej więcej umownie na jakieś osiemdziesiąt lat z wyprzedzeniem pisałem, dzieląc ten okres na, dwie, na dwa etapy. Okres bliższy nazywałem C I S biologicznym, czyli C I S to mniej więcej znaczy, co tutaj, że nastąpi rozwój inżynierii genetycznej, dzięki której po pierwsze e, będziemy potrafili już ingerować e, w, w substancję dziedziczną człowieka, a także innych żywych stworzeń, e, ażeby u-, zredukować zachorowalność, zredukować tak zwaną awaryjność genotypów, czyli po prostu mówiąc, ażeby usunąć wszelkiego rodzaju schorzenia, przypadłości dziedziczne, ażeby jednym słowem uczynić y, y, gatunek, nie tylko nasz, coraz zdrowszym po prostu. Następnie będzie się odbywała prawdopodobnie gwałtowna dyskusja, spory, walki, bitwy na ten temat, czy człowieka można jeszcze bardziej zoptymizować. Jest to zagadnienie w najwyższym stopniu kontrowersyjne, opatrzone jednym, prawda, słowem, ze znakiem zapytania, czy auto, autoewolucja naszego gatunku.
Słuchajcie więc tego, co mam wam zwiastować. Ze stanowiska wysokiej technologii człowiek jest kiepskim, bo z różnowartościowych sprawności wynikłym tworem. Co prawda nie wewnątrz ewolucji, bo robiła co mogła, lecz jak udowodnię, kiepsko mogła i niewiele. Dlaczego od rozwiązań szczytujących, moc i wiedzę życiową biorących z gwiazdy, zeszła do rozwiązań tandetnych, byle jakich, więc do maszyn prostych, jakimi są stawy i kośćce? Czemu zasadą kręgowca jest pręt sztywny mechanicznie, a nie sprzęg siłowych pól? Czemu stoczyła się z fizyki atomowej w technologię waszego średniowiecza? Czemu zainwestowała tyle wysiłku w budowę miechów, pomp, pedałów, przenośników perystaltycznych, więc płuc i serc, jelit i tłoczni porodowych i mieszadeł trawiennych, wymianę kwantową spychając do podrzędnej roli na rzecz marnej hydrauliki krwioobiegów? Czemu nadal genialna na poziomie molekularnym, w każdym wymiarze większym partaczyła, aż zabrnęła w organizmy, które z całym bogactwem swej dynamiki regulacyjnej mrą od zatkania jednej rurki tętniczej, które w poszczególnym żywocie, znikomym wobec czasu trwania budowlanych nauk, wykolejają się z równowagi zwanej zdrowiem w dziesiątki tysięcy przypadłości, jakich nie zna glon.
Pisałem o tym jako e, e, no, roz, autor science fiction w sposób rozmyślny, ocukrowując, lukru, lukrując tę sprawę nalotem złośliwej satyry, groteski w dziennikach gwiazdowych. Znaczy, jednym słowem, że szaleństwa człowieka uległy pomnożeniu. Nie tylko, prawda, ludzie by w przyszłości mogli sobie malować twarze na rozmaite kolory, nie tylko mogliby uczesanie zamieniać w kogucie grzebienie, nie tylko mogliby wieszać sobie rozmaite kółka w uszach, w nosie, Bóg wie gdzie, prawda, ale mogliby nawet przekształcać całkowicie swoją anatomię i fizjologię, co by raczej miało skutki z reguły niewesołe, a raczej nawet ponure i koszmarne. Ale ja to umyślnie w sposób taki groteskowy prezentowałem. Natomiast ta druga, transbiologiczna, pozabiologiczna strefa przyszłych robót w zakresie tej dziedziny, jaką by było przejmowanie umiejętności wytworzonych przez przyrodę, a wdrażanych w inżynierię, w konstruowanie wszystkiego, co człowiek może stworzyć, znalazło bardzo lapidarny i też właściwie dosyć taki satyrycznie, może no, humorystyczny wyraz w jednym z moich utworów, gdzie napisałem, że w cywilizacji biotycznej wystarczy odpowiednie ziarno zasadzić w ziemi, polać garścią wody i wtedy wyrośnie to, co to ziarno zawiera informacyjnie, a więc radio, magnetofon, a może nawet samochód. Tego rodzaju rozwoju na serio oczekiwać na pewno, moim zdaniem na pewno, nie można. Natomiast możliwa jest ścieżka odmienna. Jak wiadomo, trawa rośnie sobie, chwasty rosną sobie, lasy, które niszczymy, rosną sobie, zwierzęta oprócz zdomestykowanych, jak na przykład bydło czy trzoda chlewna, też żyją i rosną sobie. Jednym słowem, cała biosfera rośnie sobie. Zostało mniej więcej wykryte, że ogólna masa tlenu zawartego w atmosferze <clears throat> jest mniej więcej równoważna ogólnej masie wszystkich żywych organizmów roślinnych i zwierzęcych łącznie. Czyli, że tu jest pewna odpowiedniość, prawda, pewna równowaga dynamiczna I teraz wyobraziłem sobie od razu jako najbardziej pożądany i odległy taki stan rzeczy, który radykalnie zaprzeczałby wszystkim oczekiwaniom dotyczącym żarłoczności energetycznej przyszłych etapów cywilizacyjnego rozwoju i równocześnie pośrednio i przy, w sposób dosyć przypadkowy i mimowolny dla mnie wyjaśniałby dużą część zagadnienia zwanego silencium universi, czyli tego po prostu, dlaczego nikt się do nas nie odzywa z kosmosu. Rozumiałem to w ten sposób, mniej więcej, prawda, najpierw powiem, jak sobie to wyobrażają do tej pory dzisiaj tradycyjni rzecznicy tej, tych organizacji, jak, jak SETI i SETI, to znaczy poszukiwania innych cywilizacji. Założenie oczywiście jest takie, że cywilizacja, która może się komunikować poprzez otchłanie międzygwiezdne i międzygalaktyczne z jakąkolwiek inną cywilizacją, musi dysponować dla, dla sygnalizowania olbrzymią energią. I wtedy w związku z tym astrofizyk rosyjski, uczeń zmarłego już profesora Szkłowskiego, Kardaszow, stworzył taki trój, taką triadę, taki trójkowy schemat. Ma, mamy po pierwsze cywilizację o mocy energetycznej w całości podgwiazdowej, czyli cała Ziemia wytwarza drobną cząstkę mocy naszej gwiazdy centralnej Słońca. Potem są cywilizacje znacznie bardziej zaawansowane i energożarłoczne, energetycznie żarłoczne, to są już prawie że o mocach gwiazdowych. Taka cywilizacja dopiero mogłaby się odezwać poprzez kosmiczne otchłanie. I na koniec cywilizacja trzeciego stopnia najwyższego. On postulował, że to są cywilizacje, które dysponują energią całej galaktyki. Galaktyka jest to przeciętnie zbiór stu sześćdziesięciu do dwustu kilkudziesięciu milionów gwiazd poszczególnych, z których to przy, przy czym większość ich jest znacznie bardziej dysponuje większą mocą ener-, e, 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 radiacyjną aniżeli Słońce. To myślałem sobie, że może być całkiem inaczej. To znaczy, jeżeli by nam się udało przejąć od technologii życia wszystkie jej podstawowe kanony funkcjonowania, to wtedy okazałoby się, że będziemy produkowali w sposób, jaki produkuje natura. Człowiek produkuje z reguły w ten sposób, że ma z jednej strony tworzywo, a z drugiej strony ma jakieś narzędzia. I te, mamy to, co jest obrabiane i to, co jest obrabiarką, powiedzmy sobie. Natomiast natura nie zna tego rodzaju podziału. W naturze Z ziarna zapłodnionego jajeczka wynika organizm y, jako produkt bez potrzeby takiego podwójnego działania. Natura jest samowystarczalna, niepotrzebne jej są żadne obrabiarki, ona potrafi zrobić wszystko sama. To jest pierwsza zasadnicza, bardzo podstawowa różnica pomiędzy metodami technologii y, y, życia i metodami technologii y, naszych inżynierii. Y, no, następna różnica polega na tym, że energię musimy dostarczać i ta energetyczna żarłoczność wzrasta w tempie wykładniczym, czyli eksponencjalnym, co jak obliczono sprawiłoby, że gdyby cywilizacja nasza ponad czterysta lat jeszcze funkcjonowała z istniejącymi rocznymi przyrostami energetycznej żarłoczności, to by się oceany zaczęły za jakieś czterysta do pięciuset lat gotować. Jest to oczywiście niemożliwe. Otóż wtedy y, zaczęto mówić o takiej barierze energetycznej, o takim kryzysie energetycznym, który Ziemię czeka. Ale jest inna możliwość, ponieważ mamy olbrzymie źródło energii, nie umiemy jej wykorzystać dlatego, ponieważ ona jest, ta energia przychodzi do nas, przybywa do nas ze Słońca. Jako jego promieniowanie bardzo silnie rozproszona na jeden metr kwadratowy, zwłaszcza w naszych szerokościach geograficznych, to nawet nie jest tyle, ile pochłania sześćdziesięciowatowa żarówka. Natomiast trawa, jak też w ogóle cały świat roślinny, doskonale jest samowystarczalna i daje sobie radę dzięki temu w egzystencji, dzięki temu promieniowaniu. Jeżeli będziemy umieli przekształcić i przejąć metody fotosyntezy, czyli przetwarzania radiacji słonecznej, promieniowania słonecznego w produkty przez nas pożądane, jeżeli nauczymy się stwarzać genotypy, w cudzysłowie, uzdolnione w ten tak, ażeby one mogły wytwarzać, no niekoniecznie przez zasadzenie oczywiście, tak jak ziarna konopi, czy, czy jak ziemniak, tylko chodzi mi o, o to, że w tej chwili brak nam pewnego rodzaju przejść konkretnych wyobrażeń jeszcze. Mówimy ewolucja, sterowanie ewolucją molekularną, mówimy konstruowanie stereochemiczne nowych lekarstw, które będą celowały dokładnie w rozmaite rodzaje zarazków. Mówimy o doskonaleniu poszczególnych gatunków, też przejmując metody przyrody, ale jeszcze nie potrafimy tego zrobić tak, jak ja sobie to wyobrażam, w ostatecznej grani-, ostatecznej granicy. To znaczy, na, dla mnie przynajmniej horyzont pojęciowy przyszłości zamyka się na wyobrażeniu Utwarzania, stwarzania pewnego rodzaju takich technobiocenoz, to znaczy, że mamy enklawy, mamy takie wyspy, yy, takie ogromne nawet połacie, obszary lądów, na których nie ma naturalnych, albo nie tylko istnieją naturalne rośliny, naturalne gatunki zwierzęce, ale i, i pojawiają się stworzenia, które wykorzystując w wysokiej mierze energię słoneczną, czynią to tak, jak to czyni życie, ale nie dla takich potrzeb egoistycznych w cudzysłowie, no bo trawa rośnie sobie, prawda, nie nam. Jednym słowem, to stopniowe przejmowanie etapami trwające nie wiadomo jak długo, ja przypuszczam, że tutaj wchodzą w grę nie dziesiątki, ale może nawet setki lat, pozwoli nam wyminąć całą tę koncepcję rosnącej nieustannie żarłoczności energetycznej, a ponadto drugi problem, który od nas zostanie nawet nie tyle oddalony, tylko nam odjęty, to jest sprawa wydalin, ponieważ w przyrodzie to, co jest wydaliną jednego gatunku, powiedzmy roślin czy zwierząt, służy w jakiejś mierze innemu gatunkowi. Przyroda nie jest żywa przyroda, nie jest y, y, zespołem samozatruwających się ustrojów. Natomiast my w poważny sposób uszkadzamy biosferę. Jednym słowem, na granicy wyobrażalnej jawi mi się jakaś taka technobiosfera, to znaczy to jest taka technosfera, która przejęła metody funkcjonowania biosfery. Ona może z nią współistnieć także, ale jej nie niszczy. Oczywiście wtedy cała, cała masa rozmaitych problemów zniknie, a pojawi się mnóstwo nieznanych nam problemów. Ale jeszcze, kiedy w Biurokanie odbywała się konferencja amerykańsko-sowiecka, no to już jest jakieś około dwudziestu, może i więcej niż dwadzieścia lat temu, to pozwoliłem sobie tam wnieść taką uwagę, że mniemanie, jakoby poszczególne cywilizacje zmierzały do jakiegoś stanu rajskiego, jakoby można było wyobrazić sobie jakieś takie rajskie warunki, co w cudzysłowie nazwałem paradyzacją bytu, że tego rodzaju mniemanie uważam zasadniczo za fałszywe, ponieważ każda cywilizacja na każdym etapie rozwoju ma swoje problemy mniej lub bardziej trudne i skomplikowane. <clears throat> Raju na ziemi Na tej ziemi, którą zamieszkujemy, nie ma raju na tej na ziemi stworzyć nie można. Każda cywilizacja ma kłopoty na swoją miarę. My mamy olbrzymie problemy, prawda, któreśmy w dużej mierze sami wytworzyli, ponieważ zagra- samo zagrażamy sobie. Ale jednak e, nie śmiałbym powiedzieć, że przejęcie metod życia przez technologię ziemską oznacza kres historii. Osoby, które y, poczuwają się do y, potrzeby prorokowania, był taki amerykański y, politolog, często skłonne są spieszyć z zawiadamianiem, że po wydarzeniu X albo Y już nadchodzi koniec historii, prawda? Tak mi się nie wydaje. Przyznaję się jednocześnie do tego, że uważam, że system panujący nam aktualnie, którego, który przyjmujemy i w naszym kraju, gospodarki rynkowej, nie jest to coś takiego wspaniałego, co będzie przez wieki trwało i niczego doskonalszego nie będzie można nigdy stworzyć ani wynaleźć. Po prostu dlatego, ponieważ w tej chwili mamy sytuację wyścigów celujących w tak zwane luki rynkowe i podaż nie tylko zaspokaja popyt, ale podaż w dużej mierze dyktuje, jak te, jaki ma być popyt. Popyt jest często stwarzany w sposób sztuczny, prawda? W ten sposób, że się rzuca na rynek nowe produkty, które mają być atrakcyjne dla potencjalnych nabywców. Jest to y, tryb i szereg i droga rozumowania typowo konsumpcyjnego, zorientowanego na zysk przede wszystkim, na zysk materialny naturalnie. W ten sposób cywilizacja tak sekularyzowana traci z oczu te jakieś inne, ponad rynkiem niejako potencjalnie dające się dostrzec cele swojego istnienia i swojej egzystencji. To jest jeden z największych, może najbardziej drastycznych kryzysów, który trafia w samo technologiczne serce naszą cywilizację. A ta wyrażona przeze mnie nadzieja przejęcia metod życia przez urządzenia, które do tej pory tylko potrafią działać w materii martwej, byłaby jednak, jak jeśli pozwolę sobie na szczyptę patosu, równocześnie zwycięstwem życia i może nawet nad y, tym, co martwe, to znaczy nad śmiercią.